Ponad 200 stypendystów z trzech powiatów lubartowskiego, ryckiego i oczywiście puławskiego wzięło udział w gali programu Fundusze Europejskie dla Lubelskiego. Wydarzenie odbyło się w czwartek w hali Zespołu Szkół Technicznych w Puławach. W uroczystości uczestniczył marszałek województwa lubelskiego Jarosław Stawiarski, który gratulował uczniom stypendiów otrzymanych w ramach dwóch programów realizowanych przez województwo lubelskie.
Nauka jest czymś wyjątkowym i nauka w tej szkole i w województwie lubelskim jest traktowana z wielką powagą. Ja chciałem Wam przede wszystkim podziękować. Podziękować za to, że chce Wam się chcieć jeszcze uczyć, bo pokusy XXI wieku są niesamowite. Można cały dzień spędzić przed swoim tabletem, przed swoim komputerem, przed swoim telefonem. Można grać z kolegami, z koleżankami od rana do wieczora, ale można też pogłębiać swoją wiedzę. I wy jesteście absolutną elitą. Elitą wśród młodzieży, wśród uczniów Lubelszczyzny. I za to wam po prostu dziękuję. Dziękuję waszym rodzicom za to, że też chce im się. Dziękuję waszym opiekunom, wychowawcom, nauczycielom, że też im się chce. Chcę was kształcić na wysokim poziomie. Chcę was inspirować, bo nauczyciel to ma być mistrz. Mistrz, który inspiruje do tego, żeby pogłębiać swoją wiedzę, żeby wychodzić poza kanony książkowe, które ktoś napisał książkę, ktoś napisał program. Wy jesteście tymi, którzy chcą więcej i więcej potrafią. I dlatego skromne to stypendium w wysokości 600 zł przez 10 miesięcy niech wam da osłodę tej waszej pracy, pracy nad książką, pracy nad zadaniami, pracy nad wymyślaniem różnych ciekawych rzeczy, nad tą twórczością, którą każdy z was robi.
Wsparcie stypendialne ma pomagać uczniom w zakresie rozwoju osobistego i edukacyjnego, jak również wpłynąć na zmniejszenie barier w rozwijaniu pasji i zainteresowań.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?